Do Potulic dotarliśmy późnym wieczorem. Zakład umiejscowiony był niemal w środku lasu. Był to spory obszar ogrodzony betonowym murem i od wewnętrznej strony kilkumetrowym pasem zagrabionej ziemi biegnącym wzdłuż muru oraz drutem kolczastym. Na murze umieszczono kilka wieżyczek strażniczych, gdzie całą dobę stali uzbrojeni w kałaszniki klawisze. Wewnątrz znajdowało się osiem piętrowych pawilonów. Myślę, że było tam wtedy ze dwa tysiące skazanych. Ja zostałem umieszczony w szpitalu, który oczywiście był na terenie więzienia. Położono mnie na czteroosobowej sali wraz z innymi chorymi. Jednego pamiętam szczególnie. Był z Warszawy i nie miał obu nóg. Siedział za zabójstwo żony, niesłusznie jak twierdził. Nie był w stanie się przemieszczać samodzielnie, wynosiliśmy go na spacer. Dziwne, że potrafił zabić zdrową, sprawną kobietę, sam będąc ograniczony ruchowo. Leczenie polegało na kilku zastrzykach dziennie i garści tabletek. Zastrzyki były bolesne, ale skuteczne. Powoli wracałem do zdrowia. Po około dwóch miesiącach jako zdrowego przeznaczonego do rekonwalescencji przeniesiono mnie na szósty pawilon, tak zwany ozdrowieńczy. Byli tam ludzie, tacy jak ja, po przebytych chorobach zakaźnych, po operacjach oraz cierpiący na wszelkiego rodzaju schorzenia czy różne stopnie niepełnosprawności, bez kończyn, po gruźlicy. Byli nawet ludzie z chorobami psychicznymi, z wszelkiego typu epilepsjami i tym podobni. Czasem było tam słychać jęki i krzyki. Był człowiek, który od czasu do czasu miał atak polegający na tym, że zaczynał przeraźliwie krzyczeć, ubliżać i złorzeczyć wszystkim wokoło. Nie wszyscy klawisze mieli predyspozycje psychiczne do pracy na tym pawilonie. Czasem nie wytrzymywali. Nerwy im puszczały i człowiek ten dostawał bicie. Siedząc na pawilonie szóstym, miałem okazję poznać pana Bielaja vel Ślesko, siedzącego wtedy już chyba ponad dwadzieścia lat za rzekome zabójstwo lekarki spod Łodzi. Jego życie opisano w książce Szpakami karmieni, ale tak naprawdę siedział za jakieś polityczne porachunki z komunistami. Podobno jako oficer Armii Krajowej zabijał komunistów. Siedzieliśmy w jednej celi. To był mądry, doświadczony, starszy już człowiek. Bardzo lubiłem z nim rozmawiać. Długoletnie więzienie odcisnęło już na nim swoje piętno i czasem wyłączał się na całe dnie i nie gadał z nikim. O jego sprawy nigdy go nie pytałem.
Pawilony umieszczone były naprzeciwko siebie. Można było więc dosyć swobodnie porozmawiać ze skazanymi z pawilonu obok. Ponieważ jednak za głośne krzyczenie stosowano surowe kary, technika porozumiewania się polegała na pisaniu na rękach. Używało się do tego obydwu dłoni. Odpowiednie ich ułożenie oznaczało poszczególne litery alfabetu. Na przykład dwie złożone pięści to literka B i tak dalej. Litery tworzyły wyrazy, wyrazy zdania i tak rozmawialiśmy. Pamiętam tę sztukę do dzisiaj. Różne przedmioty podawaliśmy z pawilonu na pawilon za pomocą habety. Często korzystałem z tej drogi. Jako rekonwalescent miałem prawo do białego, pszennego chleba, który sprzedawałem za papierosy. Ciągle nie potrafiłem rzucić palenia, mimo że wiele razy próbowałem.
Subskrybuj nasz kanał. Będziesz na bieżąco z nowymi odcinkami.